Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, ze mną Radosław Słodkiewicz, witam.
Cześć, witam bardzo serdecznie, siema.
Wielki spokój od pana bije.
No jutro pewnie będzie więcej nerwów, dzisiaj już tak się uspokoiłem, przyzwyczaiłem się, już jestem tu od środy, więc już kilka razy wychodziłem, widziałem się z rywalem i tak dalej, więc już jakoś tak, no nie wiem, na luzie.
Jak pan reaguje na tą żywiołową publiczność, tutaj ponad 300 osób dzisiaj na ważeniu. Jutro będzie oczywiście zdecydowanie więcej widzów. Jak pan na to reaguje?
No ja tam jestem przyzwyczajony do publiczności, gdzieś tam startowałem w zawodach kulturystycznych, gdzie wiadomo, były też tam duże ilości kibiców, więc jakoś mnie to tam szczególnie nie rusza. Natomiast niewątpliwie jest to bardzo fajna sprawa, bo gdzieś tam no pobudza trochę tą taką, nie wiem, taką adrenalinę w człowieku i tak dalej i fajne to jest, no oczywiście.
Lubię pana pytać o różne spostrzeżenia, jakie widzi pan podczas gali i na temat innych osób. Jak skomentuje pan te wydarzenia, które się działy w poniedziałek na konferencji? Przepraszam, w środę na konferencji.
No ja już się wypowiadałem na ten temat, że mi to się nie podoba takie zachowanie. Oczywiście wiadomo, że są rzeczy, które trzeba rozwiązywać, ale niekoniecznie trzeba to rozwiązywać w taki sposób w miejscach publicznych, więc myślę, że tu też widzę, teraz słyszę, znowu tam się lecą epitety. No ale jak widać, publiczności się to podoba, to być może tak powinno być, no nie wiem, mi się to nie podoba.
Okej, ale chyba wiedział pan, jak to będzie wyglądało, wchodząc do świata freak fightów.
Tak, no zdawałem sobie oczywiście sprawę, ale ja się bardzo cieszę, że walczę z prawdziwym sportowcem i nie ma między nami żadnych jakichś dziwnych konfliktów takich nadmuchanych, bo to wiadomo, że jak się chce, to zawsze coś można sobie, że tak powiem, wygarnąć i zawsze można się popodniecać nawet sztucznie przed publiką, ale cieszę się, że akurat takiego czegoś nie ma.
Okej, a tak czysto teoretycznie, jakby dostał pan propozycję walki z osobą, która jest mocno kontrowersyjna i doszłoby gdzieś między wami do spięcia, ta osoba by zaczęła pana wyzywać, to jak pan by się zachował właśnie w takiej sytuacji, gdzie na konferencjach leciałaby w stronę pana epitety?
No powiem szczerze, że myślę, że starałbym się zaszokować go odpowiedzią bardzo, bardziej taką intelektualną, <laughs> inteligentniejszym jakby takim tym, niż gdzieś tam go cisnąć, że tak powiem, mocniejszymi wyzwiskami.
Okej? Jak pan myśli, jak to się jutro rozstrzygnie? Jest pan przygotowany na 3 rundy, czy jednak tego tlenu może gdzieś tam zabraknąć?
Znaczy myślę, że tlenem jestem przygotowany na 3 rundy, natomiast czy to się skończy w 3 rundach? Myślę, że nie, że jesteśmy na tyle silni, że skończy się to pewnie wcześniej.
Nokautem?
Niekoniecznie, może być jakimś tam poddaniem albo coś, ale myślę, że raczej, no ja tak myślę, że w drugiej rundzie, no myślę, że w pierwszej nie, ale bo gdzieś tam podejrzewam, że coś tam będziemy się trochę pewnie badali, <laughs> ale myślę, że do trzeciej to raczej chyba nie dotrwa.
Okej, jakby pan miał z karty walk wskazać taką potyczkę, taką konfrontację, która najbardziej panu się podoba, oprócz swojej walki, to kogo? Na jaką właśnie potyczkę?
No ja jestem najbardziej ciekawy walki Artura Szpilki.
Zawsze mu kibicowałem, jak walczył w boksie, także tak teraz też mu kibicuję. Jestem bardzo ciekawy tej walki.
Okej. A jakby pan jeszcze mógł skomentować to, co działo się na ostatniej konferencji, ale poza kamerami, znaczy przed kamerami, ale nie na głównej scenie, tylko właśnie chodzi o ten uderzenie partyzanckie.
No kurczę, no więc wyobraź sobie, że nie widziałem tego, tylko o tym słyszałem.
A potem gdzieś tam na nagraniach?
No, okazało się, że oglądnąłem nie to nagranie, co trzeba, tylko nagranie, które już było kiedyś zrobione. Takie jakąś tam potyczkę taką, że tam, nie wiem, ktoś Ferrariego strzelił w twarz i on mu oddał, a pewnie.
Mogę panu pokazać. Chce pan? Dobra, to już pokazuję.
<laughs> A ktoś potem powiedział, ty, to już było dawno temu. Ja mówię, ty, no ale o co chodzi? Jak ten go strzelił, no to on mu oddał.
Już sekundka, już pokazuję. Wystarczy chyba Ferrari wpisać, tak mi się wydaje.
I potem miałem oglądać, ale zapomniałem.
Chyba tutaj gdzieś
Dał ci srogi wykład na rundkach o tym, jak się powinien zachowywać.
taki krótki strzał powinien gdzieś tu być.
Przed chwilą chyba wykonał taki gest, który może być odebrany jako brak szacunku.
Chwila, może tutaj.
Jak to odbierasz?
Gdzieś to jest, tutaj.
Jak się do tego odniesiesz? Czy to jest odbitka za to, jak on nie okazał ci szacunku?
Tutaj zaraz.
Znaczy słyszałem, że to było gdzieś tam w czasie wywiadu, tak?
Tak, właśnie.
Ale kto to dostał, to nie wiem nawet.
Dostał Sadek, też pewien zawodnik. O, tutaj to będzie chyba.
Co sprawi, że jutro to ty...
O kurde.
No, troszkę odcięło światło. Jak pan to skomentuje?
No powiem szczerze, że hardkorowo, nie? Hardkorowo, ale no wiadomo, no Ferrari jest znany z tego, że jest taki porywczy i wybuchowy i myślę, że przez to też ma wielu i fanów, i wrogów. <laughs> No co, no hardkorowo, nie widziałem tego, że aż tak było dobrze, ale no <laughs> działo się, działo się, no.
Działo się.
Ogólnie tu się dużo dzieje, no nie wiem, w środę w tym moim panelu mówili, że taki spokojny panel będzie i tak dalej, a tutaj biegali po stołach, kopali się, także siedziałem z niedowierzaniem, patrzyłem, mówię, kurde, no nie jestem przyzwyczajony do takich.
Ale chyba nie żałuje pan dołączenia do High League.
Nie, nie, absolutnie, tu jest bardzo fajnie, mi się tu mega podoba. Wszyscy są tak naprawdę poza, że tak powiem, tą całą akcją tutaj, bardzo sympatyczni i mili, więc tu się ze wszystkimi normalnie fajnie gada. Więc troszkę, nie wiem, nie znam tych konfliktów akurat konkretnie, czy to są takie prawdziwe konflikty, czy troszeczkę jakby takie nadmuchane, ale ogólnie i ekipa od High League'a, i zawodnicy, bardzo, bardzo, bardzo fajna, tak, sympatyczna ekipa.
Wszyscy w porządku. Tu zdradził pan, że bardziej kibicuje Arturowi Szpilce w tym pojedynku. To jeszcze pytanie, komu pan kibicuje w starciu właśnie Ferrari z Bombą?
No powiem szczerze, że nie wiem, dlatego że Ferrariego oczywiście znam, no bo tak z dymu, bo wszyscy go znają, natomiast Bombę powiem szczerze, że dopiero pierwszy raz tutaj poznałem, nie?
Z dymu.
Więc nie znam go jeszcze. Rozmawiałem z nim chwilę, sympatyczny chłopak, no myślę, że kibicuję im, żeby załatwili ten konflikt między sobą. Nie wiem za bardzo, o co jest ten konflikt, ale mam nadzieję, że gdzieś tam po tej walce uścisną sobie dłonie i zażegnają.
Pana zdaniem kto wygra? Tak czysto jakby pan sportowo oceniając.
Kurczę, no myślę, że nie wiem, jak Bomba walczy, bo nigdy go nie widziałem. Słyszałem, że walczył tylko z Tarzanem, tak? I tam niestety przegrał. Natomiast Ferrariego widziałem, że jest impulsywny, to i tak dalej i coś tam potrafi, więc myślę, że chyba Ferrari ma większe szanse.
Super, to zdrówka życzę w jutrzejszym pojedynku też, żeby się nic Nie wydarzyło się.
Dokładnie, najważniejsze, bez kontuzji i dobrze się bawić. Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie. Dzięki.